Witam moi drodzy na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj chciałam Wam pokazać prostą, szybką, ekspresową pastę do pieczywa. Będzie to moja ulubiona pasta, pasta jajeczna. Ja dzisiaj zrobię z przepisu pasta jajeczna z koperkiem. W robocie Cobbo 7 macie również inne przepisy na pasty jajeczne. To jest coś, co bardzo lubię na śniadanie, na kolację, bo jest szybkie i pyszne. Dlatego Was zachęcam do obejrzenia krótkiego filmu z przepisem i jak zawsze zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Wybieram sobie mój przepis na pastę jajeczną z koperkiem. Wciskamy OK. Tutaj mamy wszystkie składniki, jakie będziemy potrzebować, czyli cebulę, jajka, majonez, koperek, pieprz, sól i musztardę. Wciskamy przycisk dalej, ponieważ ja już sobie wcześniej te wszystkie składniki przygotowałam, odważyłam. I teraz przystępujemy do pierwszego etapu, czyli do naczynia miksującego będziemy dodawać cebulę. Mam cebulę pokrojoną na połówki, zatem zdejmuję pokrywę, wkładam sobie cebulę, zamykam. Tutaj potrzebujemy 35 gram, ja mam mniej więcej 40-41 gram, to naprawdę nie ma znaczenia. Wciskamy przycisk dalej i takie wstępne siekanie cebuli na obrotach 5-4 sekundy, start. Teraz mamy tą cebulę zgarnąć łopatką na dno naczynia i będziemy dodawać pozostałe składniki. Cebula już posiekana, zgarniamy. Może to być dowolna cebula, ja sobie akurat dałam czerwoną, może być szalotka, a jeśli nie lubicie cebuli, możecie po prostu ten etap pominąć. Teraz dodajemy pozostałe składniki, czyli jajka. Mamy tutaj 6 jajek ugotowanych na twardo, pokrojone na połówki. Mamy tutaj 2 łyżki majonezu. Dalej mamy 2 łyżki siekanego koperku. Teraz sobie damy pieprz do smaku. Ja sobie dam mniej więcej pół łyżeczki. Tyle samo damy soli i 2 łyżeczki musztardy. Teraz wciskamy przycisk dalej, zamykamy pokrywę i wciskamy przycisk start.
I tym dźwiękiem nas robot poinformował, że mamy pastę jajeczną praktycznie gotową i możemy już ją zajadać. Smacznego! Tak wygląda gotowa pasta jajeczna. Ma świetną konsystencję, idealną do smarowania pieczywa. Pastę jajeczną już gotową sobie przełożę teraz do miski. Wygląda naprawdę świetnie, jest pyszna, idealna w smaku. Teraz sobie posmarujemy świeży, pyszny chlebuś i mamy gotowe kanapeczki zrobione w kilka sekund pyszną pastą jajeczną. Przepis na tą pastę jajeczną oraz mnóstwo innych ciekawych przepisów na inne pasty jajeczne znajdziecie w robocie Cobbo 7. Przypominam, że robot ten możecie zakupić 250 zł taniej z moim kodem rabatowym GOT250. Link do sklepu znajdziecie jak zawsze w opisie pod filmem. Zachęcam Was zatem do wypróbowania przepisu na tą prostą, ekspresową pastę jajeczną, a również korzystania z innych przepisów tutaj, które się znajdują w robocie Cobbo. To są przepisy bezpłatne, jest ich ponad 1200 przepisów. Na moim kanale już jest kilkanaście filmów z fajnymi przepisami, do których również zachęcam. Zatem łapka w górę, zostawcie komentarz pod filmem i jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie.